Hej, cześć, witajcie, z tej strony Bruno i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I witam was w Robloxie. Tak, jesteśmy sobie na Tower Defense Simulator, oczywiście link w opisie do trybu. Yy, jesteśmy sobie właśnie w takim fajnym trybie oto. Yy, ja w niego kiedyś grałem, a, ale to w bardzo starych czasach, bo za dużo się pozmieniało. No więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Ym, no, no i co? Zapraszam do oglądania. Dobrze, jesteśmy sobie już w trybie. Ogółem sobie zróbmy tak yy, i sobie wejdźmy sobie na yy, taki oto meczyk. No, żeby nie było, żeby nie było nudno. Mam dwudziesty pierwszy poziom w tej grze, tak w ogóle, nieźle, nieźle. No i właśnie będziemy sobie grać teraz w Tower Defense'a, bo nie mam pomysłu, co nagrać, a coś muszę nagrać, coś muszę nagrać, no coś muszę, po prostu coś muszę nagrać. Jakby zobaczymy, czy to się będzie opłacać, czy nie. Yy, teraz tak, na początku mamy sześćset kasy. Ja bym postawił sobie tutaj takiego taktycznego granaida. On nam obroni tu wszystko. Pyk, dobra. Yy, ogółem, no to yy, dawno, dawno nie grałem w ten tryb, więc jestem ciekawy, co tutaj się pozmieniało. Bo myślę, że naprawdę dużo. Fajna muzyka. Głupie to jest tylko trochę, że jest Halloween dalej, a już jest po Halloween, ale dobra, wybaczę. Wybaczę to, bo akurat to akurat mam już trochę gdzieś. No, ogółem no to mówię, że zostawcie subika, bo jak mówiłem, daily będzie. Choć dzisiaj mogło nie być filmu, ale specjalnie dla te, dlatego, żeby utrzymać daily, zrobiłem ten film, bo żeby było daily, bo ja nie chcę was zostawiać bez filmów. W końcu mamy daily, dwunastodniowe. Trochę za późno zacząłem, bo zacząłem przez przypadek trzynastego. No ale no trudno. Mam nadzieję, że poprzedni odcinek z Minecrafta wam się spodobał. Ja już patrzyłem. No, całkiem nieźle. W ogóle witam dwóch sub- subskrybentów nowych. Mm, nie wiem, jak się nazywają, ale witam dwóch nowych subskrybentów, bo mam już czterdzieści cztery supy. Nieźle. Zbliżamy się już powoli do pięćdziesięciu, więc mówię, zostawcie subskrypcję i lajka, bo to naprawdę, naprawdę wielkimi krokami się zbliżamy do oczywiście mojej upragnionej liczby pięćdziesięciu lub stu subów. No. A teraz musimy szybko tutaj coś zrobić, bo ja nie, nie wiem, co zrobić. Um, no niedobrze, są zombiaki, a ja nie wiem, co zrobić. Dobra, postawię farmę. Postawię farmę.
Niedobrze, bo one mają jedenaście życia. No trudno, może nie za zawsze, nie zawsze musi być te, to, co chcemy, no. Trochę źle zrobiłem na początku, bo mogłem farmę dać, tak naprawdę. No i cyk. Trzy, mm, czternaście H P nam zabrali, całkiem dużo. Mam nadzieję, że nam się będzie regenerować to H P. Problem jest tylko taki, że ja złote nie mam. Że zero pieniędzy. Ja sobie tutaj freezera postawię. Ale widzicie, że mi trochę brakuje jeszcze do tego. Nie, błagam, nie. Tutaj sobie postawię freezera. Ja tu chcę postawić freezera i go potem tak rozwinąć, chociaż nie no, na początku bym sobie postawił go. Akurat. Akurat freezera bym sobie po ten. Kurczę, no słabo, słabo, słaba trochę sytuacja się dzieje. Oho, dobra, możemy postawić freezera. Jeszcze trzydzieści siedem? Serio? Nie wierzę w to. No nie, on ma siedem H P. Samolocik, dobrze. Mamy to. Poproszę tak. I mogę sobie już moją farmę rozwinąć trochę. Bo ja tutaj sobie farmę zrobiłam. Teraz tylko problem jest taki, że nie wiem, gdzie ona jest. To jest mój problem. Freezer, działaj! Ty miałeś zamrażać! Nie na tak krótko. On miał zamrażać na dłużej trochę. No trudno. Ojej, dwieście? No to źle. Oj, coś czuję, że to się nie uda. To ten mecz się nie uda. Ogółem, no to piszcie, czy lubicie takie dłuższe odcinki, bo ostatnio zrobiłem, kurde, nawet dwadzieścia siedem minut. Myślałem, że trochę krócej będzie, no ale wiecie, nie zawsze wszystko jest po mojej myśli. Ogółem, no to też przepraszam za to, że, że było z Minecrafta, nie z Robloxa, ale chciałem zobaczyć po prostu, czy wam się Minecraft spodoba. Trochę też źle to zmontowałem, no ale trochę, trochę miałem roboty, bo trochę tam porobiłem dużo rzeczy i miałem dużo roboty z montowaniem, a potem jeszcze miałem problem z, z wstawieniem tego na YouTube'a. Więc naprawdę mam nadzieję, że to docenicie jakąś łapką i subikiem, bo naprawdę zbliżamy się do pięćdziesięciu subów, a wtedy no nie wiadomo co. No tak szczerze jeszcze nie wiem, ale, ale coś będzie. Niespodzianka będzie na pięćdziesiąt subów. Niespodzianka będzie, mówię wam. Taka niespodzianka będzie, że ulala. Będzie duża niespodzianka. No, będzie duża niespodzianka. Co to jest? To jest Hunter. Nie pamiętam, co robił ten Hunter, najgorsze to jest. No ale trudno. Trudno, trzeba sobie jakoś radzić. Zaraz pójdę sobie ulepszyć moją farmę, bo o o. No to rip trochę. Nikt nie stawia niestety tutaj. R, e, nie mam nowych towerów z eventu. Oho. Dobra, będzie trzeba sobie tutaj Pyk. Przegrałem. Przegrałem. Dobra, spokojnie, nie bójcie się. Moi kochani, idziemy do następnej gry. Dobrze, jesteśmy już w grze ogółem. No to yy, tutaj jesteśmy sobie już w grze, więc możemy zaczynać. Gdzie są reszta? Halo? Gdzie jest reszta? Się boję trochę, tak szczerze. Dobra, ten zadaje trochę więcej, więc go postawię tutaj. No i zostawiam go tak, po prostu jak jest. No, przyjechali Friendsowie, no ale oni widzę, że oni sobie grają na snajperki. A drugi? A drugi jest A F K, no to niedobrze. No ogółem, no to jak będziecie mieli jakiś pomysł, co nagrać, to napiszcie w komentarzu, bo nie wiem, nie wiem, co nagrać, tak szczerze. Nie wiem, co by tutaj móc nagrać. No tak czy siak, no, yy, no tak to jest, że no już po prostu nie mam pomysłu, ale spokojnie, następny filmik będzie z czegoś innego. Póki co po prostu dzisiaj nie miałem pomysłu na filmik. No i po prostu tak wyszło, że nagrałem sobie Tower Defense'a, ale myślę, że nie jesteście źli, bo TowerDefence to jest też bardzo fajny tryb. No, ja już też tak myślę. No, ale no niestety, no tak średnio też mi się gra, no bo po prostu, no tak średnio, no bo ja tutaj y, nie mam jakichś najlepszych jednostek. Nie powiem, że mam. Kiedyś to może były jakieś dobre jednostki, ale teraz to ja cały czas przegrywam na tym easy. To ja nie wiem, co się dzieje tak w ogóle. Z dwójka złego. Mamy już o połowę H P mniej, a ja dalej nie wiem, co zrobić, bo ja nie mam pieniędzy na nic. Boję się trochę, bo możemy to znowu przegrać, a tego bym nie chciał. Tego bym naprawdę nie chciał. No, dawaj. O, dobrze. Solider, solider, dobrze. Solider jest dobry. Mhm. Taki dobry, że aż nie umie ich zabić. Nie, no błagam. E, szybko, target first, dobrze. No nie. Dobra, szybko wstawiamy farmę. Szybko farma. Szybciutka farma. Musimy zrobić tą farmę. No bo to nam się opłaca. Od razu sobie zrobimy marchewkową wtedy farmę i będzie dobrze. Będzie bardzo dobrze będzie. Tylko oj, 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 nie zrobimy. Jak my tu umrzemy. Oni mają tak mało życia. Nie ma szans, że my to wygramy. Chciałbym. Nie mam pieniędzy.
No fajnie by było, no ale już, już nikt nie zasięga. No i rip. Koniec meczu chyba. Jeszcze nie, jeszcze mamy siedem H P. Jeszcze jest jakaś szansa, tylko oni nic nie stawiają. No nie. Szybko. Yy, nie wiem, sobie tu postawić właśnie. Freezera postawię sobie. Freezer, freezer, freezer. Tutaj postawię freezera. Dawać, dawać, dawać. No hunterek, hunterek. No dawaj. Bo zaraz mój freezer będzie bez sensu. Dobrze, dobrze, zamrażaj, zamrażaj, zamrażaj. Zamrażaj ich. Zamrażaj. O, longer freeze. Potrzebuję tego bardzo. Oj, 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 chyba nie mam do te, dla tego meczu przyszłości. Chociaż, no nie, no tyle tych zombiaków tu jest. A je, no jeszcze te mumie przechodzą, no dobra. To trochę rip chyba. No ciężko się trochę gra w to TowerDefence. No ale jakoś się grało mi lepiej, no. No więc widzicie, niestety widzimy się w następnej arence. Jesteśmy już w grze. Ogółem teraz wybrałem takie, jak ja znałem, czyli trochę prostsze to, bo nie, nie umiem robić łatwiejszych, no po prostu dla mnie to jest zbyt ciężkie, szybko stawiamy od razu tego. No i, no i gramy, no co, mamy Tower Defense'a, jakby może coś ugramy teraz, nie wiadomo. To jest chyba Infinity Mode, więc tutaj będę mus- musiał się nieźle skupić. Mamy minigunera, więc na dwojga złego to i tak będę, do, będę i tak dobrze ten, bo te zombiaki mają po cztery życia, a tamte eventowe to one miały dwadzieścia pięć życia. Chociaż i tak dobrze temu mojemu skautowi nie idzie. No. Mhm. Tak, już widzę, jak my to wygramy. Super. jeden H P, cztery i jeden. Nie, no nie, już taka wygrana. Dobra, skip. Skip, skip, skip. Skip vote, szybko. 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 Proszę nie, proszę nie. Szybciej. No to rip. No to halo. No to jest źle. No dobra, umieramy, po prostu umieramy. Umieramy, no co? Umieramy, tu już trójka idzie, a tutaj idzie cały szereg. Skoro taka trójka zabiera nam trochę życia, no to trochę będzie ciężko to przetrwać, coś czuję. Yy, szybko jakiś bombardier. On trochę szybciej chyba strzela, co? Oho, i on obszarowo to robi. Nie! Nie! Oho! Speedy do nas idzie. Muszę tutaj trochę na późniejszym traku tu postawić trochę, widzicie? Bo tutaj bym mógł takiego skaucika sobie walnąć. Skaucik ma taki wielki zasięg. Jakoś tutaj nie ma takiego wielkiego. Dobra, skip. Trudno. Muszę dostać jakieś pieniądze, żeby móc cokolwiek zrobić.
No chcę skauta położyć. Szybciej. Co ja muszę upgrade zrobić, czy co? No dawaj, dawaj, skaucik, skaucik. Lecisz. No strzel go. No raz. Masz przecież zasięg na niego. Dawaj. Raz. Dobrze. To się opłacało. To się opłacało. Upgrade'ujemy farmę. Stać mnie na to. Teraz mamy tanki. Mhm. To co? Kolejny skaucik jakiś tutaj na taki większy ten dystans. Oho. No, to będzie proste już teraz to. Teraz już ogarnąłem wszystko. Jesteśmy w domu, tak w sumie. Teraz możemy sobie jeszcze freezera dowalić. Myk. I ulepszyć farmę. Pyk. Mamy to. No, freezer to teraz on będzie taki O P. Myk. Wszyscy już tutaj biegną, próbują przynajmniej biegnąć, bo coś im nie wychodzi. No i szybciutko wszystkie normalne zombiaki załatwiamy, a tu jeszcze mamy tego, jeszcze mamy tych skautów dwóch, więc od razu skipujemy wota. Yy, muszę zbierać na minigunera, ale póki co bym kogoś ulepszył, wiecie? Ja bym ulepszył tego, bo ten jest bardzo ten, ten jest bardzo profit. Bardzo profit jest ten, bardzo, bardzo profit. Demoman też jest bardzo profit. No i Freezer w sumie to też, ale widzicie, ulepszyłem. Oho, mamy bossa. Pierwszy boss, nice. Znaczy, może nie tyle co nice, bo ja powiedziałbym, że niedobrze, no ale... Dobra, skipuj mi to już tam. Yy, no. Yy, dobra, musimy teraz zrobić tak. Dobrze. Mamy tak. Tu walniemy jeszcze demomena, którego ulepszymy. Pyk. I niech wali w tego bossa. Tutaj mamy taką zwyczajną, chyba że mówimy o normal bossie, który tutaj bardzo chce nam przełazić. Nie wiadomo czemu. Nie. Szybko. Nie. Nie wierzę. Szybko skipuj, skup, skipuj, skipuj, skipuj. Muszę mieć kasę. Tak, skip. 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 Muszę mieć kasę. Muszę szybko położyć kogoś. Cie, ciebie. Ciebie położę. Ciebie, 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 ciebie. Tutaj położę ciebie. Ciebie. Ulepszę. Dobra, będziemy mieli tak. Nie, no błagam. Szybko, szybko. Ulepsz. Dobrze. Dobrze. Lecą jakieś te. Hayden, Haydeny. Mamy Haydeny normalnie. Wszyscy nie widzą Haydenów, tylko ten jeden. O nie. Dobrze. Yy, łatwo. Mamy to. Yy, problem jest tylko taki. Musimy sobie zrobić drugą farmę. Upgrade'ować ją. Tak, żebym miał na maksa. Musimy farmy wziąć. Farmy, farmy, więcej farm. Dwa normal bossy. No może będzie to trochę trudne. Nie, nie powiem, że to będzie łatwe. Ale może się uda. Proszę. Żeby się udało. Tylko dobra jest. Bo ja chcę minigunera już.
Minigunner, jak będę miał minigunnera, to będzie O P. Pyk. No to, no to już, już. Do widzenia, do widzenia, bosiki. Do widzenia, bosiki. Minigunner, póki jeszcze może. Ustawiłem go tak w sumie idealnie. O nie, mystery. Mystery tu są. A wy w tego bossa walicie. Dobra, możecie w niego walić. Mówię, że nie, tylko że tutaj są mystery zombiaki. Oho, mamy kolejnego bossa. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. Mamy e, minigunner, minigunner. Poproszę tak, minigunnerka, żeby mógł walić w te zombiaki, co wychodzą. No i ten minigunner w sumie też może walić. Pyk, patrz jak szybko wszystkich zdejmujemy normalnie, kurde, na chillku. Normalnie, cyk, poproszę kasę. Tutaj robimy tak i robimy tak, pyk. No i teraz to, teraz to, to oni nie mają szans, kurde. Mamy Necromancera, znam go, bardzo łatwy jest, bardzo łatwy. Już teraz to ja chyba będę usuwać powoli demomenów i minigunnerami ich w tym. Minigunnerami ich będę robić. Skip, skip, oczywiście. Skip, skip, poproszę. Tak, od razu raz i od razu dwa. Are you survive? Oho! Ale kaska się nabija, kaska się nabija, Necromancer umiera. To jest to. Mamy strongi, strongi bardzo łatwe. Bardzo łatwe strongi. Nie no, kurde, minigunner, jesteś cud. Ty jesteś cud, minigunner. Zaraz ten minigunner jeszcze więcej będzie pocisków strzelać. A nie, obrażeń będzie miał jeszcze więcej, tak. Oho, tak, poproszę, poproszę to, bo to będą hajdeny potem. Hajdeny będą, a ja muszę minigunera, bo muszę kolejny minigunner, potrzebuję jakiegoś, kurczę. Tutaj takiego, kurczę, minigunnerka, którego się od razu ulepszy. Bo potrzebuję, żeby był kolejny, bo już tutaj powoli zaczyna być niebezpiecznie. Bardzo nawet niebezpiecznie bym mógł powiedzieć. Wszystkie zombiaczki lecą sobie jak chcą, tak szczerze. Mysterious Normal Boss. Póki co bardzo łatwo mi idzie. Nawet już chciałbym następną rundę. Frizuj lepiej, ty pokrako. Yy, mogę sobie postawić tego minigunnera, chociaż nie wiem, czy nie lepiej by było ten. Nie, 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 albo nie, cancel. Bo chcę tego minigunnera ulepszyć za pięć tysięcy pięćset, bo on wtedy będzie o jeszcze lepszy. On wtedy będzie taki dobry, że ło! Jest, skipuj mi to, bo to i tak będzie wygrane. Poproszę teraz mi tylko tego minigunnera ulepszyć. Dawaj, dawaj kasę, dawaj, cyk. No i teraz, teraz mamy podwójnego minigunnera, w ogóle już chill, chill bomba normalnie, chill bomba. Tutaj to schodzi jak te slow boss, najgo, oj, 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 hidden boss. Oj, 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 oj. Zaczyna być niebezpiecznie.
Ej, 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 ej. Będzie trzeba postawić tutaj jakiegoś minigunera. No. Jeszcze nie, jeszcze nie. Będzie tutaj trzeba na ten kawałek postawić jakiegoś minigunera. Nie! Szybko, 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 szybko. Leć, leć, minigunner. Nie, tu! Tu jest Hidden Boss! No ty nie widzisz przecież Hidenów. No to chyba rip. Oho, mhm. I co? To już? Koniec? Przepraszam, że wam na chwilę nagranie przerywam, ale ogółem no to nie będzie następnej arenki, tylko będzie pożegnanie, więc widzimy się na pożegnaniu. Rip. Rip. Niestety widzimy się w następnej arence, więc to by było na tyle. Dzięki, że byliście. No i pa pa!